To jest Michał. Rok temu doznał udaru mózgu, co spowodowało paraliż jego lewej ręki. Jego zdolność do samodzielnego wykonywania czynności dnia codziennego została znacząco ograniczona. Według Światowej Organizacji Zdrowia na świecie każdego roku 15 milionów ludzi doznaje udaru mózgu. Szacuje się, że 1 na 6 osób doświadczy go w ciągu swojego życia. Udar jest główną przyczyną niepełnosprawności na świecie. Mimo iż pełny powrót do zdrowia jest możliwy, wielu dotkniętych chorobą pozostaje z pewną formą kalectwa. W zależności od tego, gdzie mózg został uszkodzony, chory może mieć czasowo osłabioną kończynę lub spastyczność. Dla większości pacjentów rehabilitacja poudarowa jest jednak długotrwałym procesem, który trwa miesiącami, a nawet latami. Tak było w przypadku Michała, który musiał od nowa nauczyć się używać swojej porażonej ręki. Aby to osiągnąć, konieczne były długie ćwiczenia i stymulowanie pracy jego mózgu. Najnowsze badania prowadzone na Uniwersytecie Stanforda na zwierzętach i ludziach pokazały, że mózg reorganizuje się w ciągu całego życia człowieka poprzez tworzenie nowych połączeń nerwowych. Ten fenomen, zwany neuroplastycznością, pozwala istniejącym ścieżkom nerwowym, które są nieaktywne lub używane do innych celów, na przejęcie funkcji utraconych w wyniku urazu. Naukowcy są również zdania, że nasz mózg może zmieniać się nawet po upływie wielu lat od udaru. Regularny trening i zwiększanie kompleksowości ćwiczeń skutkuje wzmocnieniem neuroplastyczności. Pacjenci, którzy mają ubytek funkcji ruchowych po udarze, muszą aktywnie używać uszkodzonej kończyny, aby wrócić do zdrowia. Jest to nazywane ponownym uczeniem się ruchu, które obejmuje ćwiczenia skierowane na wzmocnienie siły mięśni i koordynacji pacjentów. 4 miesiące temu Michał zaczął używać Hand of Hope, naszej innowacyjnej technologii, która pomaga osobom po udarze odzyskać sprawność ręki poprzez aktywny trening rehabilitacyjny. Hand of Hope, zbudowana zgodnie z zasadami neuroplastyczności, ponownego uczenia się ruchu i neurorehabilitacji, jest kompleksowym mechanizmem rehabilitacji poudarowej. System zawiera 5 różnych gier z 4 poziomami trudności oraz stymulacją słuchową i wizualną. Urządzenie może być sterowane wolą użytkownika. Aby ukończyć zadania, użytkownik musi aktywnie używać swojego mózgu, ćwicząc go i ponownie ucząc się czynności ruchowych. Ponieważ zarówno intensywność, jak i długość trwania treningu są dostosowywane do indywidualnego stanu pacjenta, Hand of Hope wspomaga jego zdolność powrotu do zdrowia. 2 miesiące później Michał mógł wreszcie otworzyć swoją rękę i chwytać przedmioty z mniejszym wysiłkiem. Podczas gdy każdy powrót do zdrowia jest wywołany przez różnorodne czynniki, silna motywacja jest kluczem do sukcesu w rehabilitacji. Praktyka medyczna pokazuje, że przyjazne, stymulujące środowisko pozwala na efektywniejszą naukę. Aby zapewnić jak najszybszy powrót do zdrowia, terapia musi być dla pacjentów przyjemna i fascynująca. Właśnie dlatego powstała Hand of Hope. Michał nie może się już doczekać, aby wykonać ciekawe ćwiczenia podczas aktywnego treningu jego chorej ręki. Używając Hand of Hope, Michał odzyskuje funkcje ruchowe ręki w efektywny i przyjemny sposób. Lekarze oceniają teraz bardzo wysoko jego szanse na udaną rehabilitację poudarową.
Dowiedz się więcej o Hand of Hope na www.acinternational-east.pl lub porozmawiaj z naszym lokalnym dystrybutorem w Twoim regionie.